Ja na przykład handluję milionami dolarów na giełdzie i chcę mieć poczucie bezpieczeństwa, więc staram się tak zorganizować to wszystko, swoją rezydencję podatkową, swoje konta brokerskie, konta bankowe, żebym po prostu mógł spać spokojnie. Słyszałem o takich rzeczach, że można na przykład w Polsce ludziom poblokować konta. Więc wyobraźcie sobie, że macie dużo pieniędzy na koncie i teraz wam poblokowano konto, aż na przykład coś tam się w przyszłości wyjaśni. Znowu zgroza makabra. Więc tutaj wam dam prosty przykład. No, też tutaj nie będę wam numerów pokazywał, ale to jest moja tajska karta debetowa. Na tej karcie debetowej nie ma zupełnie mojego imienia, nazwiska. Nie ma, po prostu nie ma. Tutaj zasłonię numer, ale wam pokażę. O, tutaj numer jest zasłonięty, ale to jest moja karta debetowa. Tutaj zupełnie nie ma imienia i nazwiska. Jakby ktoś ją na ulicy znalazł, to nie wiadomo, kogo ta karta jest. Na tą kartę debetową mogę wyciągnąć dziennie 20 tysięcy złotych. 20 tysięcy złotych praktycznie na całym świecie. Testowałem tą kartę i w Norwegii, i w Niemczech, i testowałem ją nawet teraz, jak niedawno byłem w Kenii. Więc nie muszę się bać, że na przykład ktoś mi konto zablokuje. Więc są możliwości nie tylko otwierania kont kryptowalutowych w innych krajach, ale również kont bankowych. I wtedy, jak się rozliczacie z urzędem podatkowym i w jaki sposób to robicie, żeby tu nikt nie mówił, że Walen zachęca do jakiegoś łamania prawa, czy unikania podatków, czy czegoś takiego. Absolutnie nie. Jestem jak najbardziej za robienia wszystkiego, co jest zgodne z prawem. Zresztą to robiłem całe swoje życie. Ale jeżeli można swoje podatki optymalizować i od tego są właśnie fachowcy, księgowi, to mamy do tego normalnie jako obywatele prawo i nie jest to żadne łamanie prawa. Ale tutaj, żebyście po prostu wiedzieli, że jest to normalnie możliwe, żeby mieć na przykład konto na kryptowalutowej giełdzie w innym kraju, mieć konto, na przykład ja w Afryce teraz potwierałem konta w Kenii. I można mieć konto i dolarowe, i w lokalnej walucie, można przysyłać i wysyłać. Te karty debetowe działają na całym świecie.
I wyobraźcie, i po prostu człowiek może spać spokojnie. Tutaj mam pytanie. Marcin Janik pisze, jak mieszkamy w Polsce, w Polsce z polskim, rozumiem, że masz na myśli w Polsce z obywatelstwem, czyli polskim obywatelstwem, możemy założyć konto w innym kraju. Tak, możesz. Jak najbardziej. Co by się stało, jakby was zamknęli w kraju jak szczury, rozumiecie, gdzie elita was totalnie kontroluje i wy nie macie nad tym kontroli. Właśnie między innymi dlatego wymyślono kryptowaluty, żeby nie można było tak w kółko sobie te pieniądze dodrukowywać i tak dalej. Teraz wiecie, jest okres czasu, że te waluty spadają, nie wiadomo jak nisko ten bitcoin spadnie. Kto wie, może i spadnie na $1000, ale później będą wzrosty. Ja myślę, że aż tyle nie spadnie, ale na 3000 jest to możliwe. Ale na pewno coś fajnego się z tego urodzi. Także wiele osób nie wie, że są po prostu inne możliwości. Także jeżeli ktoś na przykład zupełnie stracił nadzieję, bo do tej pory wiedział, że tylko może handlować w Polsce, mieć konto w Polsce, to mówię wam, że musicie myśleć o sobie jako obywatele świata. Myśleć bardziej globalnie. Dzisiejszymi czasy, dopóki was nie złapią, dopóki wam znowu jak kiedyś nie zabiorą paszportów, dopóki nie dadzą wam z powrotem książeczek walutowych, że będziecie się musieli znowu rozliczać, rozumiecie, z tego ile nawet jakichś DDR-owych marek macie, to dopóki to się nie stanie, to możemy myśleć globalnie i starać się po prostu, jeżeli w jednym miejscu nie pozwalają nam robić biznesu, no to trzeba pomyśleć, czy w innym miejscu można robić biznes. Zachęcam Was do dyskusji i pozdrawiam.